Czekaj, bo tu wejście będzie. O. Czekaj chwilę, czekaj chwilę, bo tu wchodzą. Dzień dobry, witam Państwa na konferencji prasowej Konfederacji. Tematem naszej dzisiejszej konferencji prasowej będzie brak sprzeciwu wobec dyrektywy budynkowo-wywłaszczeniowej przez ekipę Tuska. Parę dni temu odbyła się, była się Rada Unii Europejskiej, podczas której właśnie była przyjmowana ta dyrektywa. Węgrzy, Włosi potrafili jednoznacznie op- opowiedzieć się przeciwko dyrektywie, która uderza w miliony ich rodaków. Polski rząd umył ręce, nie potrafił tego zrobić, a koszty wprowadzenia tej dyrektywy są ogromne. Według wyliczeń koszt dla państwa polskiego to około półtora biliona złotych. Półtora biliona złotych na to, żeby tylko mieć zeroemisyjne budynki. Według dyrektywy do dwa tysiące trzydziestego roku wszystkie budynki w Unii Europejskiej, nowe wszystkie budynki mają być zeroemisyjne. Od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku wszystkie publiczne budynki mają być zeroemisyjne, co oznacza, że my wszyscy w podatkach będziemy musieli do tego dokładać, żeby takie fanaberie spełniać. Dyrektywa dodatkowo wprowadza wycofywanie kotłów na paliwa kopalne, na węgiel, gaz ziemny, olej opałowy, ekogroszek do dwa tysiące czterdziestego roku, co oznacza, że ponad osiemset tysięcy właścicieli domków jednorodzinnych będzie musiało na nowo układać sobie, instalować sposób, żeby ogrzać swoje mieszkanie. Dotychczas w Unii Europejskiej nie było z tym problemu, póki był gaz z Rosji, póki wszystko było w porządku, to tak, gaz właśnie miał być alternatywą. Dzisiaj gaz trafił na czarną listę, no i ludzie w związku z tym na własny rachunek muszą sobie zmieniać to wszystko. Według statystyk unijnych, których rząd Donalda Tuska nie chce publikować, nie chce widzieć, jedenaście procent Polaków grozi ubóstwo energetyczne, czyli miliony Polaków nie będzie stać na prąd, na ogrzewanie. Zresztą duża część Polaków już widzi w tych prognozach na przyszłe miesiące, przede wszystkim od lipca, wzrost cen za prąd o pięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent. I to jest właśnie konsekwencja tego Zielonego Ładu. Dlatego my jako Konfederacja jednoznacznie sprzeciwiamy się temu zielonemu szaleństwu, które prowadzi do ubóstwa miliony Polaków. Oddaję głos Marcinowi Sypniewskiemu, liderowi listy Konfederacji na Śląsku.
Dziękuję. Szanowni Państwo, Unia Europejska konsekwentnie dąży do redukcji emisji gazów cieplarnianych i w ogóle nie liczy się z kosztami. Ponad półtora biliona złotych tyle wyniesie koszt dla Polski, dla Polaków tych przymusowych remontów, które Unia Europejska chce nam narzucić. Oni są w stanie dla ratowania klimatu dosłownie zamrozić ludzi w domach. Chcą, żeby ludzie się e, mieszkali w, sałas, w szałasach i ogrzewali słońcem, bo nikt tak naprawdę nie jest w stanie tego kosztu ponieść. Zgodnie z nową dyrektywą państwa członkowskie będą musiały wyremontować szesnaście procent najgorzej ocenianych budynków mieszkalnych do dwa tysiące trzydziestego roku, a do dwa tysiące trzydziestego trzeciego roku dwadzieścia sześć procent najgorzej ocenianych budynków poprzez minimalne wymagania dotyczące efektywności energetycznej. Do tego dochodzi obowiązek instalowania fotowoltaiki, która już w tej chwili w wielu miejscach w szczycie wytwarzania mocy jest wyłączana z uwagi na przeciążenia sieci. Jest to obłęd, natomiast unijni biurokraci wmawiają ludziom, że jest to oczywiście dla ich dobra i tłumaczą, że najbiedniejsi będą mogli sobie obniżyć koszt rachunków w przyszłości, bo będzie można ogrzewać domy tylko i wyłącznie prądem. E, czyli uważają, że po remontach rachunki spadną, natomiast najpierw trzeba ten remont zrobić, na co oczywiście Polacy nie mają pieniędzy, bo Polacy nie remontują tych budynków, nie chcą, żeby one być, były efektywniejsze energetycznie nawet przy okazji remontów, nie dlatego, że mają takie widzimisię, tylko po prostu nie mają na to pieniędzy. Dyrektywa zakłada remonty, które nie są uzasadnione ani ekonomicznie, ani technicznie. To są tylko wymogi klimatyczne, które są motywowane ideologicznie. Natomiast ci, którzy oczywiście tych remontów nie przeprowadzą, poniosą za to kary, które będą dotkliwe, skuteczne, odstraszające. Jakie konkretnie, to dopiero zobaczymy, kiedy dyrektywa zostanie wprowadzona do naszego systemu prawnego. Trzeba się temu przeciwstawiać. My mamy w tej chwili inne problemy. Powinniśmy zadbać o bezpieczeństwo Polski, o bezpieczeństwo naszych granic, bezpieczeństwo energetyczne, bezpieczeństwo żywnościowe. Tym się powinniśmy zajmować i na to przeznaczać pieniądze, a nie na przymusowe remonty wymyślone przez unijnych biurokratów. Konfederacja konsekwentnie sprzeciwia się przymusowym remontom, które są narzucane milionom Polaków i będziemy apelować, będziemy dążyć ze wszystkich sił do tego, żeby te przepisy nie weszły w życie. Zajmijmy się poważnymi problemami, a nie spełnianiem zachcianek klimatycznych z powód, z powodów ideologicznych. <clears throat> Czy mają Państwo jakieś pytania?
Nie ma pytań. Dziękujemy i zapraszamy do odwiedzenia naszych kanałów na Facebooku, YouTubie, Xie, TikToku i wszędzie, gdzie jesteśmy dostępni. Dziękuję.